To pierwszy pociąg hybrydowy, który właśnie wyjechał na dolnośląskie tory. Nowoczesny pojazd może wykorzystywać napęd spalinowy lub elektryczny, w zależności od trasy, którą w danym momencie jedzie.
W Dolnym Śląsku ponad połowa torów jest niezelektryfikowana, a na dzisiaj utrudnia to budowanie ciekawych rozkładów jazdy dla mieszkańców, pasażerów Dolnego Śląska. A ten pojazd raz, że bardziej ekologiczny, pozwoli wyjechać i wyjść z ograniczeń, jakie stawia nam dzisiaj infrastruktura kolejowa.
Dla organizatora przewozów jest to bardzo duże ułatwienie, no i jest to też rozwiązanie ekologiczne, żeby tam, gdzie można korzystać z elektryczności, to zawsze z tej elektryczności korzystać.
Trójczłonowy pociąg może zabrać na pokład nawet 315 pasażerów. Osiąga prędkość do 160 km na godzinę. Jest niskopodłogowy, wyposażony w klimatyzację i internet. W momencie wykorzystywania napędu elektrycznego nie emituje żadnych spalin.
Hybryda ma to do siebie, że potrafi być tam, gdzie jest to możliwe, zielona w przeciwieństwie do składów napędzanych tylko i wyłącznie silnikami spalinowymi, więc osiągamy to, na czym nam bardzo zależy.
Jest to jeden z najnowocześniejszych tego rodzaju pociągów używanych w skali naszego kraju. Jesteśmy dumni, że Koleje Dolnośląskie są przewoźnikiem, który stawia nie tylko na jakość podróży, nie tylko na ekonomiczność podróży, ale również na ten jakże ważny aspekt związany z ochroną powietrza, z ekologią.
Zakup nowoczesnych pociągów, ale też przejmowanie i rewitalizacja nieczynnych linii kolejowych to jeden z priorytetów samorządu województwa dolnośląskiego, realizowany od lat.
Jeżeli chodzi o rozwój kolei regionalnych, na pewno Dolny Śląsk jest liderem, ale jeżeli popatrzymy też dzisiaj nawet, stoimy na peronie, widać, jaka ogromna potrzeba jest na to, żeby uruchomić ten transport publiczny.
Każdego roku z kolei dolnośląskich korzystają miliony pasażerów. Dzięki nowym i częstym połączeniom Dolnoślązacy mogą dojeżdżać pociągiem np. do miejsc pracy czy nauki.
Jeśli chodzi o kolejnictwo polskie, to Dolnośląskie na wysokim poziomie stoi.
Ja jestem jak najbardziej za inwestycją w kolej.
Niebawem na tory w regionie wyjedzie także drugi pociąg hybrydowy.
Będą one jeździć na trasie od Trzebnicy przez Wrocław Główny, przez nowo wyremontowaną linię i nowe połączenie do Świdnicy przez Sobótkę i Kobierzyce.
Samorząd województwa dolnośląskiego zakupił łącznie 19 nowych pociągów, 6 hybrydowych i 13 elektrycznych, za łączną kwotę około 550 milionów złotych. Wszystkie nowe składy po dolnośląskich torach będą kursować już w 2023 roku.